Siema. Witam Was tak naprawdę z samego rana, bo jest 9:00. No tutaj w moim koncie, bo jest tutaj kilka rzeczy, którymi chciałbym się na pewno z Wami podzielić. Na pewno pierwsza rzecz to, jak dobrze widzicie, już mi wskoczył miliard monet. Też w sumie mogę Wam pokazać, po ile płacę za statystyki. Tyle. Więc no dużo, bo 150k, ale no to jest nie aż tak dużo, jeśli patrzę na ile, jaki mam gold i jaki level. Co tutaj jeszcze? Na pewno chciałem Wam pokazać, jak tutaj robić HC. No i potem jeszcze pokażę Wam, jakie są nowe pety. Więc jeśli chodzi o HC, no to wiadomo, że następne HC jest na modyfikację, czyli żeby brać w ogóle udział w tym HeroConie, no musicie mieć warsztat, to chyba raczej każdy wie. I lepiej, że jakbyście już sobie zaczęli szukać epickiej modyfikacji i jej nie produkować. I no znaczy możecie ją wyprodukować, ale nie odbierać, no nie? I odebrać ją dopiero po starcie HeroConu, czyli w czwartek po 21. Ewentualnie zrobić tak, jak ja, że znaleźć modyfikację i kliknąć, żeby się produkowała o 9 mniej więcej w czwartek, czyli na 21 około ta modyfikacja Wam się wyprodukuje i wtedy nie będziecie mieć strachu, że przypadkiem sobie ją odbierzecie. Ja tak robię, już sobie ją przygotowałem na obydwu serwerach, na jakich gram. Tutaj przechodząc do petów, są dwa mocne pety. Pierwszy jest pod równe staty. To jest zastępca tego, no tego peta, co jest w tym sezonie, bo ma 35% na pierwszą umkę. Jest to bardzo mocna umka, ale ciężko tego peta zdobyć, bo jest za czyny, ale nie jest łatwy czyn, bo trzeba mieć 80 różnych petów. Ja sobie patrzyłem, to ja mam na tą chwilę jakieś 70, jakieś 60 parę tych petów różnych, więc trzeba ich mieć na pewno sporo. A to zastępuje tego peta, bo ma tą samą umkę tak naprawdę na pierwszy właśnie za 10 level. A taki pet drugi, który na pewno ja będę miał, jest to Kido. Ja sobie sprawdzę, jak on wygląda. O, jakieś tak chujowo. Kido, czyli 75% na to, żeby mieć dwa ataki po krytyku przeciwnika. Więc to jest na pewno na tą chwilę będzie najlepsza umka dla toksików. To jest następny sezon. Ja jestem na pewno zadowolony z tego peta. Ja sobie kliknąłem czynem przez przypadek. Na pewno będę sobie go ogarniał. Możemy tutaj sobie zarolować. Zobaczymy, czy mamy farta z rana. Już tam chyba z parę roli poszło. Zobaczymy. Możemy wykręcić sobie te darmówki.
Żeby nie kręcić tu w nieskończoność. O, exp. Powinien sobie zmienić pet, ale tak mi się nie chce. Exp, exp, exp. Chciałbym zmienić sobie peta, żeby wbijać level na pecie, ale no dobra, już jebać to. Ted. Oczywiście, że tak. Nie wiem w sumie, czemu te Tedy lecą cały czas. Może ma ktoś jakiś pomysł, może się podzielić z tym, bo ja nawet nie mam pomysłu, dlaczego same Tedy lecą. Czy jest jakiś event na te Tedy, czy co? Czy po prostu plejatę pojebało? Znaczy ten, porąbało. Dobra, ostatni. Pewnie gówno wyleci exp. Oczywiście, że tak. Dobra, jeszcze na chwilę skoczymy na rumuński, pokazać wam, jak mi idzie na rumuńskim. To nie jest ciężki serwer, ale pewne rzeczy cieszą i zawsze można tutaj sobie wejść, poćwiczyć coś w tym rodzaju. Mamy już 109 poziom. O 9 poziom. Może dobra, zaczniemy od drużynki, że tutaj udało mi się ogarnąć 4 treny. Rozwój mamy tam na poziomie chyba 80%. 4 treny, no popka 50 oczywiście, tutaj motywacja 45, więc też jest bardzo dobrze. A reszta tam mniejsze znaczenie. Co do rankingu, jestem 11 pod honor, a tutaj pod level jestem 15. Nie ruszając czynów, mam cały czas tam czyny na energię, więc tutaj na pewno jeszcze podskoczymy. W lidze no to Champion 3, bez szału, bez szału. Doświadczenie 14, ale nie mam N już nie ruszałem, więc tam na pewno jeszcze ich podgonię i będę tam koło 5, 6 pozycji. Solo 5 jestem, no i drużynka pierwsza. Czyny nieruszone, mam tutaj bardzo dużo czynów, na pewno. No i teraz bym chciał czyny pokazać. 96 czynów, no nie, no to na energię mam. Ja mam to na energię. 23, nie ruszałem żadnego. I przedmioty jeszcze pokażę, bo to jest też, że ja od początku gry też przedmiotów nie ruszam i mam ich aż 60, więc też tym HeroCon na przedmioty też polecimy o water. 2 godziny, o Boże, dobra. No to w sumie tyle. Ja tutaj sobie pewnie będę klepał water na rumuńskim, żeby może padnie, może nie. Do następnego. Suby, lajki, dzwoneczki, pierdoły, co tam sobie uważa, ta i nara.